Białą pierzynką okrył się świat. Wróble na dachu siedzą zziębnięte. Za parę dni znów rozgrzeje nas wyjątkowy, cudowny niebiański blask. Idą święta radosne, wspaniały to czas. Zatęsknimy za sobą kolejny już raz. Świt piękni figlarnie popłyną do gwiazd. Niepojęty pokój zagości znów nas. Na jedną chwilę gwar ulica milknie. Wszystkie ważne sprawy odejdą gdzieś w cień. Zapomnijmy o tym, co było trudne. Szkoda tylko, że tak krótki ten dzień. Idą święta radosne, wspaniały to czas. Zatęsknimy za sobą kolejny już raz. Świt zmieni
Byli zresztą biedakami i przywykli do niewygód. Pewnie też dlatego, jako biedni, bardziej bali się rozkazów cesarza.
Józefie, odpocznijmy. Już dalej nie mogę.
Zostań tu, a ja poszukam dla nas jakiegoś schronienia. Czy znalazłoby się dla niej i dla mnie jakieś schronienie?
Oj nie, nie ma już pod naszym dachem miejsca. Idźcie może do naszych sąsiadów. O tam. Co tam?
Jest ze mną kobieta brzemienna. Chciałbym prosić przynajmniej dla niej jakiegoś schronienia. Wskazano mi waszą chatę.
Nie, nie, nie. To chyba jakaś pomyłka. U nas nie ma żadnego wolnego miejsca.
Przepraszamy, ale... No cóż, chyba pójdziemy. Proszę was, przyjmijcie tylko ją i to dziecko, które nosi pod swoim sercem. Proszę.
Rozumiem waszą kłopotliwą sytuację, ale niestety nic
Nic nie możemy poradzić. U nas już miejsc nie ma.
Miejsca dla Ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu.
Jak mogło się zdarzyć, że nikt nie przyjął do domu świętej rodziny? Pukali przecież do wielu drzwi. Jednak wszędzie spotykały ich te same słowa. Nie ma już miejsca, wszystko zajęte.
Rzeczywiście musiało być tłoczno. Zjechało się do Betlejem wielu podróżnych.
Józef był biedny, a każdy kąt w Betlejem pewnie drogo kosztował.
Jestem przekonany, że gdyby Jezus narodził się tu, u nas, na naszej ziemi, nie byłoby tak.
To pewne.
A jeśli święta rodzina chodzi między nami? Chrystus powiedział przecież, że w każdym człowieku, którego spotykamy, jest i On sam.
Ktoś puka do drzwi. Kto tam?
Szukamy noclegu. Dziś Wigilia, a my nie mamy schronienia. Moja żona jest w ciąży. Nie mamy dokąd pójść. Przyjmijcie nas, proszę, choć na kilka chwil.
Ojej, u nas nie ma miejsca. Jesteśmy w trakcie przygotowywania Wigilii. Prosimy iść dalej.
Jeśli ona jest brzemienna, idźcie do szpitala, nie tutaj.
Tak, tam będzie miała fachową opiekę.
Znowu ktoś puka. Kto tam? No nie, już mam tego dość. Teraz jakaś żebraczka. Czego chcesz? Tylko mów szybko, bo ciasto w piecu i mam jeszcze mnóstwo przygotowań do Wigilii.
Proszę o wsparcie. Na dworzu taki mróz, a ja nie mam dokąd pójść. Mogłabym u państwa zostać? Proszę, tylko kilka godzin. Jutro rano już mnie nie będzie. Proszę.
Mam cię wpuścić do domu? Tak odświętnie posprzątanego.
Jak nie masz na hotel, to idź do opieki społecznej. A tak w ogóle to wygląda jakoś podejrzanie. Wiesz, gdzie szukać wsparcia. Żegnaj.
Naiwnych sobie znaleźli.
Pewnie już gwiazda jest. Nastawię magnetofon, zaśpiewamy.
Nie, nie śpiewajcie jeszcze. Jeszcze trzeba nastawić talerz dla nieznajomego gościa. Ciasno, bo ciasno przy tym naszym stole, ale staropolski zwyczaj szanujemy.
Opłatkiem się podzielić. Ktoś odszedł z naszych domów, wędruje, puka dalej, a my dla nieznajomych stawiamy biały talerz. Takeśmy się spieszyli, kłócili i cieszyli, że wszystko pomówili w tej najważniejszej chwili. Życzymy najlepszego. Opłatek każdy kruszy i nikt nie wie, dlaczego samotność mamy w duszy. Ktoś pukał do drzwi naszych, aleśmy nie słyszeli. Ledwo starczyło czasu opłatkiem się podzielić.
Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie, słuchajcie nowina. Tam w szopce na sianie leży Bóg dziecina. To Syn Boży się narodził, aby ludzi zbawić. Idźcie prędko się pokłonić, cieszyć go zabawić.
Patrzcie, patrzcie, to anioły z niebieskiej krainy. Czy słyszycie? O dzieciątku przynoszą nowiny. Jakże je lepiej odnaleźć?
Gwiazda wam drogiego Pana wskaże, biegnijcie prędko upaść ołtarze. Pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam wydarzyło.
Wyszło w ciemną i mroźną noc, w ciemność swoich mieszkań i ruszyło gdzieś daleko, nieznane.
Nie ma łóżka i kołderki, nie ma śpioszków i pieluszek, więc go w żłóbku położyłam, siankiem mu okryłam brzuszek.
W gospodzie miejsca nie było, a noc ciemna, głucha, chłodna. Mleka chleba nie starczyło. Martwię się, że jesteś głodna.
Zimno? Nawet nie poczułam. Ciemno? Zobacz, gwiazda świeci. Och, Józefie, rozchmurz czoło. Słyszysz? Gdzieś śpiewają dzieci.
Witamy Cię, Jezu, Królu nad królami, mądrości przedwieczny, zapanuj nad światem. Spraw, niech ludzie dzisiaj żyją w wielkiej zgodzie i radości, a Twój pokój na tej ziemi niech na zawsze zagości.
Niech w ogrodach panujących kwitnie kwiat sprawiedliwości, berłem niech będzie prawda, a koroną kwiat miłości.
Obudź w sercach wszystkich ludzi szczerą chęć do życia świętego. Niechaj Twoja Ewangelia będzie drogą dla każdego.
Panie Jezu, serce nasze czyste, pełne miłości i dobrych uczynków, które pełniliśmy w Adwencie.
Świętego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze, przy stołach są miejsca dla obcych, bo nikt być samotny nie może.
To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimnym śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne, po cichu wstępuje.
To właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umiera.
Widząc, jak silna i piękna jest miłość, gdy pięści rozwiera.
Uroczystej chwili chcemy złożyć ciepłe i serdeczne życzenia, by domy wasze dekorowały miłość, życzliwość i nadzieja. Niech wzięty do ręki opłatek pozwoli wam dostrzec w drugim człowieku samego Jezusa Chrystusa, a opłatkowa biel przysłoni wasze troski i kłopoty.
Niech światło choinki, symbol radości z narodzenia Jezusa, oświetla zawsze wasze życie i pozwala odnaleźć właściwą drogę. A przez cały rok, od poniedziałku do niedzieli, niech was wszystko łączy, nic zaś niech nie dzieli.
Gwiazda Betlejemska, która świeci wam od zmroku, zaprowadzi was do szczęścia w nadchodzącym nowym roku.